Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa w dniu dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, szefowa suwerennego Narodowego Rządu Polskiego. Szanowni Państwo, jeśli chcemy biologicznie przetrwać i zachować suwerenność naszego narodowego państwa polskiego dla przyszłych pokoleń Polaków, jeśli chcemy zachować i walczyć o naszą wolność, niepodległość, prawo do życia w Polsce, to musimy wyjść z Unii Europejskiej. Innego wyjścia nie ma. Innej drogi nie ma. Musimy sobie zdawać bowiem sprawę z tego, że twór, jakim jest Unia Europejska, który w początkowej swej fazie wydawało się, że będzie tworem suwerennych państw narodowych, w rzeczywistości twór ten został przejęty przez zorganizowaną grupę przestępczą, która całkowicie nieuprawniona za pomocą urzędników Unii Europejskiej zarządza i uzurpuje sobie władzę nad całymi narodami i państwami europejskimi. Dlatego jedynym możliwym sposobem na wymknięcie się spod tego terroryzującego tworu, jakim niewątpliwie staje się Unia Europejska, jako rodzące się komunistyczne superpaństwo europejskie, dlatego aby po prostu uwolnić się od tego zagrożenia bycia zniewolonym, pozbawionym wszystkiego, bez prawa do pracy z powodu biurokracji i horrendalnie wysokich opłat, na przykład zusowskich, czy z powodu tych idiotycznych decyzji, po prostu typu pakiety klimatyczne i tak dalej, i tak dalej. Musimy, proszę Państwa, z takiej Unii Europejskiej wyjść. Drugą kwestią jest to, że aby wyjść, musimy się zorganizować w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji, czyli my jako naród polski w oparciu o prawo do samostanowienia narodów oraz o artykuł czwarty Konstytucji, aby wyjść z tego niebezpiecznego tworu, musimy zadziałać bezpośrednio.
Inaczej się nie da, ponieważ jakakolwiek władza by była w Polsce u sterów, żadna nie pozwoli na przeprowadzenie referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej. A co więcej, jeżeli nawet jakimś cudem udałoby się doprowadzić do tego, że byłoby referendum, to zostanie on sfałszowany. Sfałszowany. Nie pa- pamiętacie, jak w zeszłorocznych wyborach do Sejmu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ludzie jeździli autobusami od komisji obwodowej do komisji i głosowali na partię Tuska. Nikt ich nie pytał, czy głosują pięć razy, czy dziesięć, czy piętnaście. Najprawdopodobniej było to największe oszustwo wszechczasów. Ale nikt nie potrafił tego ludziom zaprezentować, powiedzieć jak jest. Nikt nie dociekał prawdy. A jestem przekonana, że karty do głosowania zostały spalone, żeby nie było żadnych śladów oszustwa. Dlatego, szanowni państwo, dzisiaj wzywam wszystkich Polaków do marszu na Polexit. Polska ma być państwem neutralnym. To nie jest tak, że poza Unią nie ma życia ani rozwoju. Wręcz przeciwnie, to właśnie poza Unią Europejską jest szansa na życie i na rozwój. Bez tych idiotycznych nakazów, zakazów, yy, po prostu tych praw, które nas kneblują, które nas zniewalają, ograbiają. I dlatego musimy przywrócić w Polsce nasz status suwerennego państwa narodowego na podstawie prawa do samostanowienia narodów, który nam się przynależy, i w tym celu należy się organizować, by przeprowadzić inicjatywę Aktu Woli Narodu w kwestii wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Oczekuję na kontakty od osób, które chcą być pełnomocnikami w każdym województwie w celu zorganizowania wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Podaję do siebie numer telefonu sześćset dziewięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt siedem zero zero dziewięć. Odczytam Państwu teraz to wezwanie Polaków do marszu na Polexit. Polska neutralna.
Na wstępie przytoczyć należy stan faktyczny, a jest on przerażający. Naród polski został ubezwłasnowolniony poprzez pozbawienie całego narodu polskiego podmiotowości politycznej w swoim własnym państwie. Polacy w ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie mają de facto prawa do kandydowania do władz w swoim własnym państwie. Skandal! Efekty tego widzimy w coraz większym ucisku prawnym, biurokratycznym, finansowym i podatkowym całego narodu polskiego. Wszystkich nas się uciska. A tak zwani demokratycznie wybrani do władzy ludzie mówią, że nic nie mogą. To po co oni tam poszli? Kim oni w ogóle są? Dla kogo działają? Na pewno nie dla nas. Skoro dla nas, dla narodu polskiego, dla suwerena państwa polskiego nic zrobić nie mogą, bo nie chcą. Niemiecko-żydowska Unia Europejska pozbawia nas podmiotowości człowieka i suwerenności naszego państwa za pomocą prawa, tak zwanego prawa i fikcyjnej demokracji. Przejmują nas tym sposobem nasze państwo i nasze zasoby naturalne. Bez jednego wystrzału. Nasi przodkowie w grobach się przewracają, widząc, jak sobie nie radzimy z tym podstępnym, niewidzialnym wrogiem, który jak ośmiornica oplata całą Polskę, wszystkich polityków, samorządy, partie polityczne. A naród coraz bardziej uciśniony, wpychany w biedę, wykluczony z życia gospodarczego, politycznego, społecznego, z dobrobytu. Wkrótce urzędnicy Unii Europejskiej pozbawią nas podmiotowości państwowej. Jest to zatem ostatni moment, żeby do tego nie dopuścić. Ale sprężyć się musi i zjednoczyć w tej kwestii cały naród polski. Musimy mówić jednym głosem. Polexit. Polska neutralna.
Trzeba bowiem być świadomym tego, że tylko własne, suwerenne państwo narodowe może być gwarantem wolności, przetrwania, rozwoju i dobrobytu obywateli. Zarządzający Unią Europejską przez nikogo niewybieralni urzędnicy nigdy nam tego nie zapewnią. O czym przekonaliśmy się ostatnio, kiedy interesy rolników nie są w żaden sposób przez urzędników Unii Europejskiej uwzględniane. A na dodatek tak zwana demokratycznie wybrana w Polsce władza mówi, że nic nie może i dodatkowo grozi wysłaniem policji przeciwko słusznie domagającym się swoich praw rolnikom. Urzędnicy Unii Europejskiej traktują nas gorzej niż bydło. I czas, proszę Państwa, sobie to uświadomić. Jeżeli sami pozwalamy, aby naruszano naszą godność człowieka, to nadal będziemy istnieć w tej Unii Europejskiej. Dlatego musimy wyjść, jeśli chcemy, aby nasza godność człowieka, nasze prawa, szacunek do nas, do ludzi, do naszych decyzji, do naszych opinii, do tego, co my chcemy, do naszej woli, do naszego zwierzchnictwa, aby ta władza przywróciła się do nas. To my musimy sami, poprzez właśnie przywrócenie godności, którą nam zabiera Unia Europejska, musimy do tego doprowadzić. Przypominam, że w artykule czwartym Konstytucji jest zapisane, że władzę zwierzchnią w państwie polskim spełnia naród, sprawuje naród. Na samorządy już wkrótce nadchodzi krach finansowy i szantaż z Unii Europejskiej, co jest dowodem na utratę polskiej państwowości. Skoro o funduszach dla gmin decyduje garstka przez nikogo niewybieralnych osób z Komisji Europejskiej. Z powodu katastrofalnych decyzji urzędników Unii Europejskiej Polska stacza się gospodarczo, moralnie, duchowo i materialnie. Schodzimy na psy.
Zamiast się rozwijać, to się zwijamy. Nic nam nie wolno. Nakazy, zakazy, opłaty, podatki, płatności. Za chwilę podwyżki dwa albo trzy razy tyle za prąd elektryczny. Niektórzy dostaną zniżki. Oczywiście już się zaczyna, proszę Państwa, segregacja, kastowość. Ty dostaniesz czy nie dostaniesz. Temu damy, tamtemu nie damy. I tak cały czas nas rozgrywają. Ci dostają dodatki, ci nie dostają. Ci mają taką wypłatę, ci taką. Proszę Państwa, czy dalej chcemy w takim kastowym, opresyjnym, totalitarnym państwie żyć? Z władzą, która mówi, że nic nie może? Ja myślę, że czas sobie zdać z tego sprawę i wyjść z Unii Europejskiej i zarządzać się samodzielnie w swoim własnym państwie. Na pewno będziemy się lepiej zarządzać niż ci, którzy zarządzają nami z Unii i pośrednicy wystawieni jak te pionki i marionetki z Tuskiem i jego szajką na czele. Prawdziwy, ale ukrywany poziom polskiego bezrobocia wynosi przynajmniej około czterdzieści procent ludzi w wieku produkcyjnym. Tylko że to jest ukrywane. I będzie coraz gorzej, skoro nawet korporacje produkcyjne z Polski uciekają, widząc, jaki wzrost kosztów produkcji będą miały w Polsce z powodu wzrostu cen energii w wyniku tak zwanego pakietu klimatycznego, inaczej Zielonego Ładu. Jeśli chcemy biologicznie przeżyć, to czas nadszedł, aby się z Unii Europejskiej ewakuować. Kiedy rozpoznanie zostało już zrobione, a prawda na temat funkcjonowania Unii Europejskiej i jej prawdziwych celów w postaci prób stworzenia jednego superpaństwa została narodom Europy ujawniona, nie pozostaje nam nic innego, jak opuszczenie tego szatańskiego tworu, jakim jest niewątpliwie Unia Europejska, która w sposób zbrodniczy potraktowała zwykłych obywateli, odzierając ich z godności człowieka i pozbawiając de facto całe narody wolności i podstawowych praw obywatela i człowieka.
Urzędnicy unijni niczym bogowie odbierają ludziom wolność, prawo do życia i własność, czyli podstawowe, najistotniejsze elementy bycia człowiekiem i warunków koniecznych do egzystencji i biologicznego przeżycia człowieka. <clears throat> Przepraszam. Kierunek wyznaczony dla ludów europejskich przez urzędników unijnych to masowa śmierć, zwana depopulacją. Wszyscy mamy być uśmierceni. Jedni, jedni wcześniej, a drudzy później. Żeby był czas na pochowanie. Terytorium Unii Europejskiej ma stać się jednym wielkim komunistycznym obozem koncentracyjnym. A Polska ma być nim pierwsza. Czy taka Unia Europejska może rozumnemu, cywilizowanemu narodowi polskiemu odpowiadać? Otóż nie może. Dalsze trwanie w takiej Unii to kierunek na samounicestwienie. Czas obudzić się z letargu. Im szybciej ta prawda do Polaków dotrze, tym lepiej. Bo wtedy wszyscy zgodzimy się, że musimy z takiej Unii Europejskiej wyjść. Przeciętny Polak przekonany był i nadal wielu przekonanych jest, że Unia Europejska jest Europą ojczyzn, suwerennych państw narodowych. Jednak tak nie jest, bo urzędnicy unijni, czyli niewybieralna przez nikogo klika osób, od wielu już lat podstępem przejmuje całe państwa i narody, wbrew wiedzy, wbrew woli i bez zgody tych narodów, bezprawnie nami zarządzając. Na narody i państwa Europy został de facto dokonany zamach stanu.
Czas odzyskać nasze prawa, wolności i nasze polskie państwo narodowe. Dlatego Polexit jest konieczny i niezbędny. W Unii czeka nas śmierć. Poza Unią jest życie i rozwój. Patrz, neutralna Szwajcaria. Czas, by naród polski przemówił. Artykuł czwarty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Prawo narodów do samostanowienia, Dziennik Ustaw tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem, pozycja trzydzieści osiem, numer sto sześćdziesiąt siedem. Międzynarodowy Pakt Praw Obywatelskich i Politycznych, otwarty do podpisu w Nowym Jorku dnia dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, którego Polska jest sygnatariuszem, wyraźnie mówi. Artykuł pierwszy. Wszystkie narody mają prawo do samostanowienia. Z mocy tego prawa swobodnie określają one swój status polityczny i swobodnie zapewniają swój rozwój gospodarczy, społeczny i kulturalny. Artykuł drugi. Wszystkie narody mogą swobodnie rozporządzać dla swoich celów swoimi bogactwami i zasobami naturalnymi bez uszczerbku dla jakichkolwiek zobowiązań wynikających z międzynarodowej współpracy gospodarczej opartej na zasadzie wzajemnych korzyści oraz prawa międzynarodowego. W żadnym wypadku nie można pozbawiać narodu jego własnych środków egzystencji. Artykuł trzeci. Państwa strony niniejszego paktu, włącznie z państwami odpowiedzialnymi za administrację terytoriów samodzielnych, niesamodzielnych i terytoriów powierniczych, będą popierały realizację prawa do samostanowienia i będą szanowały to prawo zgodnie z postanowieniami Karty Narodów Zjednoczonych. Proszę Państwa, kto nie walczy o swoje prawa, ten tych praw nie ma. Dziękuję za uwagę, mówiła w dniu dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, szefowa suwerennego Narodowego Rządu Polskiego. Dziękuję za uwagę.